Na początku sierpnia cały Kościół kieruje swoje oczy ku Portugalii, ku Lizbonie, goszczącej trzydzieste ósme Światowe Dni Młodzieży. Portugalia znajduje się na krańcu Europy, starego kontynentu. To kraj, który niósł Ewangelię na cały świat. Wystarczy choćby wspomnieć Amerykę Łacińską, Brazylię, ale także kraje Afryki czy Azji. I teraz cała młodzież z różnych kontynentów przybywa, spotyka się w Lizbonie. To jest okazja, żeby na nowo odkryć obecność, znaczenie wiary w Pana Jezusa. To ludzie młodzi potrzebują tego utwierdzenia w wierze. Ważne wydarzenia, które w tych dniach się odbywają, to jest powitanie z Ojcem Świętym, ale także nabożeństwo Drogi Krzyżowej, w którym na pewno nie zabraknie odniesienia do dramatycznych wydarzeń naszych czasów, takich jak chociażby wojna na Ukrainie. Młodzi Ukraińcy są obecni w Lizbonie. Oni oczekują także wsparcia i myśli, yy, pamiętania o nich. To jest może o tyle ważne, że entuzjazm świata wobec tego, co dzieje się na Ukrainie i gotowości niesienia pomocy, jakby nieco osłabł. Młodzi nie tyle żebrzą, ale ukazują, że wiara przekłada się na konkretne czyny. Także pomoc dla tych, którzy potrzebują, którzy żyją w sytuacjach dramatycznych. A więc wiara chrześcijańska przekłada się na miłość, przekłada się na nadzieję, którą pragną żyć młode pokolenia. Obok drogi krzyżowej będzie także czuwanie modlitewne, będzie rozesłanie młodych, bo to spotkanie na ziemi portugalskiej, także i w Fatimie bardzo ważnej dla naszej wiary w dwudziestym wieku i nie tylko, dla świętego Jana Pawła drugiego, który zainicjował Światowe Dni Młodzieży, to nie jest pobyt tylko na chwilę, to nie jest przeżycie kilku dni, to jest przeżycie, które ma kształtować życie młodego pokolenia. Młodzi ludzie potrzebują bardzo jasnych wskazówek. Na pewno tych wskazówek papieża Franciszka dla młodego pokolenia nie zabraknie. Jednym, jedną z tych wskazówek jest zawsze więź z poprzednim pokoleniem, z wartościami, którymi to pokolenie było, a więc i którymi to pokolenie żyło. A więc okazja, żeby mieć też świadomość, że jest to święto całego Kościoła, zarówno młodych, jak i trochę starszych wiekiem.